Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. I dziś, jak widzicie, mam magnes, który zakupiłem za niecałe sto trzydzieści złotych. I sprzedawca twierdził, że jest w stanie wyciągnąć pięćset kilo. Hm. Nie wydaje mi się w domu, żebym sprawdzał. I zaledwie jakieś nożyczki, agrafki, ledwo przeciąga. A czymkolwiek do biurka na dole, bo mam metalowe, strasznie się przykleił, ciężko było go w ogóle odciągnąć. Dobra, zawiązałem sobie go tu na rękę, żeby mi lina nie wyleciała z ręki, bo później nie będę wskakiwał za nim do wody. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to magnes neodymowy do pięciuset kilo. Przed nami mamy nawet jeszcze krokodyla. Dobra, rzucamy się, ściągamy się do góry na razie. Całą linę widać. Chyba coś mam. No, dawaj więcej. Ale czuć, jak się szura po dnie. Kurde, patrzcie, złapałem. To mój karabinczyk. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Próbujemy sobie na innej rzece. Może tutaj nic nie ma. Patrz, jest tutaj jakiś łańcuch. Ledwo ten łańcuch ciągnie. Jak to może pięćset kilo pociągnąć? To znowu coś tam łapie. Łapie i czuję, jak to puszcza. Czyli tam są rzeczy, ale one są na przykład przykopane mułem i ten magnes w ogóle nie daje rady sobie.
Jest za słaby. Zdecydowanie. O! Patrz. I tu czuję opór. Nie? Ale ten magnes jest na tyle słaby, już czuję, że popuścił. Nie, ni chuja, nie popuścił. Patrz, już patrzymał. Puść. Chuja, nie ma. Jeszcze raz. Na ten magnes, wiecie co? Nic nie złapiemy. Całe życie można tu stać. Chyba będę musiał do Odyna napisać. Może Odyn jakiś ma dobry magnes. Przyśle. I tu już jest opór. Tam coś jest. I to ciężkiego. Bym powiedział, że tam może rower nawet leży. I popuszcza. I co kawałek i znowu czegoś się trzyma. Tak jakby szedł po kawałku. Tam jest na pewno jakaś duża... Podnosi lekko. Patrz, aż bąbelki z tego lecą. Widzisz? I tu znowu. No on jest za słaby, nie? I tu też, patrz. No nie, no nie wierzę. Jaki shit. Na chwilę miałem wyłączoną kamerę, ale włączyliśmy, żeby wam pokazać. Właśnie udało się pierwszą zdobycz znaleźć. Jest to znak safari. Bo tutaj są takie zwierzątka różne, właśnie jak tego krokodyla, którego widzieliście. Tu już jestem z drugiej strony. Się kurwa łebką nudziło. Tak zakładam. I wrzuciły kurwa do wody. Dobra. Nic fajnego. Jedziemy dalej. Znowu mamy znak. Popatrzcie. Jednak ten magnes coś wyciągnie. Ale musi to być chyba takie prawdziwe żelazo, bo czuję drobne rzeczy i popuszcza magnes, zostawia wszystko. O, i nawet dwa kapsle. Łowca znaków. Skąd one się tu wzięły? I mamy dwa zardzewiałe, aż się rozpadają w ręku. Dwa Nie wiem, czy to kapsel, dziwnie to wygląda i z drugiej strony tak coś, może jakby jakaś nakrętka. Trzeba było to obczyścić, zobaczyć, nie wiem, co to jest. Dobra, mała przerwa, widzimy się za chwilę, rzucam dalej. Moi drodzy, krótkie podsumowanie i wyciągnąłem dwa takie o kapsle, jakiś kawałek metalu, jakiś ołów czy co to jest, to nie wiem. Bodajże mi się wydaje, że to jest taki guzik od starej kanapy, jak kiedyś takie fotele były i takie grube guziki, bo tu widzę jeszcze te druty tak łączone były, te matera, o, materace też. No i mamy jednego cencika oraz dwa znaki. Byłem tutaj praktycznie godzinkę. No nic ciekawego, ale jak na pierwszy raz powiem Wam, że złapałem zajawkę. Zamówię, zamówię jakiś mocniejszy magnes. A, jeszcze gwoździk, zapomniałem o nim powiedzieć. Jeszcze tu jest taki mały gwoździk. No i następnym razem przyjdę z mocniejszym magnesem i jestem ciekawy, co wyłowię. Nie liczę na nic takiego konkretnego, żeby nie wiem co tam, jakieś złoto, pieniądze powyciągać i tak dalej, to nie, bo i tak magnes nie wyciąga metali szlachetnych, ale jestem ciekaw, co wrzucają do takich rzek. Także przeniosę się teraz na jeszcze dwie inne rzeczki i zobaczymy, co tam się uda nam wyciągnąć. Po krótkiej przerwie jestem już na drugim moście, tym razem przy drodze głównej. Może coś z samochodu wyrzucają, może tu coś złapiemy ciekawego. Zobaczmy. Coś jest. Puściło. Słaby magnes. Innym razem będzie mocniejszy, to wtedy będzie można popatrzeć. Tu to chyba same glony. Dobra, zrobię małą przerwę, żeby was tu nie zanudzać. O, coś mamy. O, to jest <laughs> stara puszka i dwa centy. Grosz do grosza będzie kokosza.
I znowu coś mamy. Kaczka! Kaczka do ogrodu. No. Drodzy widzowie, któryś z was potrzebuje haczkę do ogrodu, to piszcie w komentarzach. A tymczasem ja łowię dalej. Jebnę tu ze śmiechu, bo tym razem mamy patelnię. Patelnia. Dobra, łowimy dalej. I małe podsumowanie z drugiego mostu. Jestem też tu prawie godzinkę. Łącznie mam siedem centów, puszeczkę, patelnię i tyczkę. Czy tam zwał jak zwał. Już się robi powoli ciemno, zmykam na trzeci most. Witam Was po krótkiej przerwie. Dla Was to była sekunda. Ej, ale Ty tu jesteś nowy na kanale i nie subskrybujesz, także zostaw lajka i suba. Dobra, jestem na takim byle jakim, bagnistym trochę miejscu. Nie jest powiedziane, że tamtym będzie, w tym nie będzie. Rzucamy, sprawdzamy i zobaczymy. Lecimy. Ja się zaplątał sznur. Powinno na jakiejś rolce być. Pomocnik stać tu obok i zwijać na rolkę. O, trochę mi się poplątało. Dobra, zróbmy sobie przerwę. Jak coś wyciągnę, to wam pokażę. Nawet nie czuć oporu, żeby coś się przyczepiało. Siedzę już tu pół godziny i nic. Dobra. Poczekamy sobie. Koniec tej zabawy. Krótkie podsumowanie. osiem centów, parę kapsli, dwa znaki, patelnia, motyka. Fajna zabawa była. Cześć.